Za mną już się gotuje gar wody. I tu mamy zioła. Słuchajcie, z naszego ogródka świeże. Już przepłukałem, umyłem. Mięta. Zgadnijcie, co to jest? Kaja, wiesz?
Tymianek?
Dokładnie, tymianek. Oregano świeże i suszone. Oregano suszone jeszcze weźmiemy. Liść laurowy i ziele angielskie. Liścia laurowego niedużo. Zresztą wszystkich tak... Ja dopiero robię próbę. Wszystkiego niedużo. Liść laurowy daje gorzkawy posmak. Znowu mięta też ma specyficzny zapach. Tak jak każde zresztą z tych ziół. Więc zrobimy z tego wywar, ostudzimy i będziemy używać do wędlin, bo tak naprawdę wyczytałem, wysłuchałem, wyczytałem, że każde z tych ziół ma właściwości bakteriobójcze i wirusobójcze. Dobrze powiedziałem? Wirusobójcze? Dobrze. Także spróbujemy naturalnie, będę się z tego szkolił, uczył i mam nadzieję, że a może się uda całkiem wyrzucić tą chemię, czyli E250 wycofać z produkcji na naszym zakładzie. Zobaczymy, czy w ogóle zaakceptujecie ten kolor. Dobra, ja to wszystko biorę, do gara wrzucam. Woda już się gotuje. Czekajcie. Liść laurowy, oregano. Ziele angielskie zmieliłem, aby lepiej, bardziej wydało te wszystkie swoje właściwości. No i oregano świeże, mięta i tymianek. Dobra. Nie mam... Tak myślę, że zdajmy temu 20 minut. Niech się pogotuje. To wystudzimy. Później odsączymy wszystkie zioła. Jak już to będzie wystudzone, dodamy do kiełbasy. Także widzimy się za chwilę. Ok, minęło ponad 20 minut. Gaz wyłączony. Wiecie, jaki to jest zapach?
Oj tak, całe pomieszczenie wypełnione. Jak nie całe piętro.
Normalnie szok. Nie wiem, czy już nie zaparuje ci kamera. Ale zobaczcie, ewidentnie się wszystko wygotowało.
Wygląda jak flaki.
<laughs> Także mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł. Dobrze. Zakładamy z powrotem. Zdejmujemy. I odstawimy do wystudzenia. Czekajcie, muszę znaleźć jakieś miejsce. Wystudzimy to i później odsączymy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, a jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zachęcamy Cię do subskrypcji i naciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Dzięki za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i za to, że jesteś z nami. Wszystkiego smacznego!
Wychłodziło się, przecedzamy. Cedzimy to. Opa.
Niczym mleko. Drożdżowe. <laughs> Mleko. Okej. Dobra. Ale esencja. No dobra. Dodamy to do kiełbaski i zobaczymy, czy zmienia smak. Pozytywnie, negatywnie wpływa. Na pewno ma to wiele walorów
Zdrowotny.
zdrowotnych. Super. Dobra. To teraz powędruję do pojemnika zamkniętego i do chłodni. Oby się udało. Lecimy dalej. Boże, jak to pachnie. Mam nadzieję, że za mocno kiełbasy nie zmieni. Kiełbasa lisiecka. 85% mięsa z szynki, 10% mięsa chudej dwójki, czyli też mięso z szynki, ale że tak powiem już 20% gdzieś tego tłuszczu będzie w tym i 5% trójki. A u nas jako trójka posłuży mięso z jelenia. Da nam ładniejszy kolor i no i będzie to trochę też dziczyzny. I przyprawy. Wszędzie był czosnek. Czosnku na każdy kilogram 4 gramy. Tak wszędzie było i w tych filmach u pana Artura, czy u Marcina i u innych kolegów z YouTube'a. Wszędzie 4 gramy czosnku. To tak samo dajemy 4 gramy czosnku na każdy kilogram. Pieprz biały. Pieprzu białego, tak jak jeden mąż, wszyscy 3 gramy na 1 kilogram, więc my tak samo 3 gramy na 1 kilogram. I pieprz czarny, tuż było różnie, od 1 grama do 2 gramów, więc my zrobiliśmy 1,5 grama na każdy kilogram. Tutaj to już nie jest woda, to już jest, Kajuś, jak to powiedzieć?
Bulion, taki wywar.
Wywar. Wywaru mamy pół litra. I te pół litra nam posłuży na 20 kilo mięsa, więc idziemy na produkcję. Dobrze, mięso. Wspomniany jeleń. Kilogram, chuda dwójka 2 kilo i szyneczka 17 kilo. Łącznie 20 kilo mięsa. Mielimy to. Jelenia zmielimy na 3 mm. Posłuży nam jako trójka. Wcześniej była mielona dziczyzna i też tylko solona, więc sobie to przepuścimy. Czekajcie. Na wszelki wypadek zrobimy tak.
Dobra. I teraz tak. Tu mamy 2 kilo chudej. Chudą przeważnie mielimy na 8 mm, na 10 mm, a tym razem zmielimy to razem z jedynką na 20 mm, bo tu wszyscy w filmach kroili tą szynkę, a ja celowo ją zmielę na 20 mm, żeby zrobić doświadczenie, czy też to będzie wyglądało dobrze, jeżeli nie będzie to mięso krojone, tylko będzie mielone. Także przerzucam wilka na oczko 2 cm. Nasza kiełbasa nie będzie lisiecka, tylko a'la lisiecka, więc możemy sobie popróbować doświadczenia jakieś można zrobić sobie. Dobra. Ok. I tu wyjmiemy nóż. Dobra, wyjmujemy nóż. Bo jak we wcześniejszych filmach pokazuję wam za każdym razem. Zobaczcie. Wkładamy najpierw szarpak, nóż i później oczko 20 mm, później znowu nóż i drobniejsze oczko. A że tu mamy, to teraz rywka większa i kręcimy. Dobra. I tak, najpierw zmielimy tą chudą. Wybrałem z rozbioru, to jest wszystko niesolone. Wybrałem sobie z rozbioru ładną taką chudą. Dobra, zobaczcie, ładne mięsko tak samo. Dobra. I teraz szyneczka. Opa! Tak samo na 20 mm. Najważniejsze, żeby mięso było dobrze wychłodzone. Pamiętajcie o tym, jeżeli nawet jest z rozbioru, to wcześniej musiały być półtusze dobrze wychłodzone, żeby nam się kiełbasa udała. To jest najważniejsze. Jeżeli wam nie wychodzi kiełbasa, to najbardziej prawdopodobne, że mięso zaparzyło się. Dobra, ok. I tak, mamy to. Ta chuda, że jest zmielona na 20, też nam trochę będzie pomagała wiązać. I ten jelonek. Dobra, zapraszam. Wymieszamy to na kuterku.
Tutaj nasza meksykańska grillowa zaraz jedzie. Okej. Już umyty był kuter, więc muszę korek wkręcić. Na wszelki wypadek przepłukałem maszynę. O, jeden. Nożem bym przytrafił, nie? Dobra. Okej. Mamy bardzo małe ilości, bo kilogram mięsa na taką maszynę to jest bardzo mało. Dobrze, kilogram jelonka, czosnek, żeby pamiętać, żeby sobie go rozmącić tutaj, patrzcie, ładnie. Właśnie z wodą, bo jest zmielony, świeży. I powinniśmy to może przekutrować, tylko kurde, boję się, bo mi się to wszystko no dobra, rozdziamdzia mi się trochę na tej maszynie to. Dobrze. Jeszcze raz i wystarczy. Nie będziemy tego mocno jakoś kutrować. Jeżeli nie macie kutra w domu, to w zupełności wystarczy zmielić to na dwójkę, trójkę. Na dwójkę na pewno będzie lepiej. Dobra. Włączamy mieszanie. Wrzucimy jeszcze chudą. Dobra. I teraz przyprawę. Czyli tak naprawdę tylko pieprz nam został do wrzucenia. Bardzo powolutku. Wiecie co? Ja chyba tą szynkę wrzucę. No bo jak nasypię na ścianki maszyny, to się przyklei do maszyny. Opa. Po trochu, żeby w miarę równomiernie. Dobra. I teraz przyprawy. Jeszcze, czyli biały pieprz. Oj, będzie to bardzo chudziutka kiełbaska. Niczym nasza szynkowa. Dobrze. No na grilla nie wiem, czy się nadaje. Taka już taka chudzizna.
No nie wiem.
<laughs>
To się okaże.
Zero tłuszczu. No gdzieś tam się przebije, no jakieś 1% pewnie tu jest gdzieś. To zobaczymy, jak to będzie wyglądało, smakowało. Ta a'la lisiecka według przepisu Skrwileńskiego.
Łukasz,
Głównie ten wywar zrobi nam robotę, tak?
mnie trochę martwi, że ty ciągle mówisz Ala Lisiecka, Ala Lisiecka. Kto to jest Ala?
Nasza koleżanka ze sklepu.
Z tego co wiem, to ma takie same nazwisko jak ja.
No, to prawda. <laughs>
Ty mówisz ciągle Ala Lisiecka.
No pomyliłem się, nie Lisiecka, tylko Żbikowska, no.
Ty inaczej akcentuj, bo ja tutaj jestem zaniepokojona.
No właśnie.
Ala Lisiecka. <laughs>
<laughs> Niech się to jeszcze pomiesza. Przyspieszymy. Sobie tutaj już przygotuję. No. No jestem ciekawy, jaki będzie dawał nam posmak ten roztwór.
Ta mikstura twoja,
Czy może być jakiś jeden odcinek?
w którym dasz sól?
No właśnie. Sól. U nas używamy soli niejodowanej. I tu jest 34 deko, czyli 1,7%. I sypiemy sól. Boże święty, czy ja nie mogę się przygotować odpowiednio? Wiecie, dlaczego tak mam? Bo normalnie to używamy mięsa peklowanego, mięsa solonego od razu. I to mam w zwyczaju już, że się nie soli. Bo na magazynie mamy cały czas jakby już wychłodzone mięso dobrze, solone, peklowane w dwóch oddzielnych peklowniach. Więc przepraszam. Ale równie dobrze mogliśmy to tak nagrać, żebyście nie wiedzieli, że się pomyliłem. Teraz jest sól, jest smak.
Teraz jest smak.
Polałem tutaj trochę wody, żeby nam się mięso nie przykleiło do pojemnika. No i dobra.
A powiedz mi tą Alę, to będziesz nadziewał w cienkie osłonki, czy to będzie gruba kiełbasa?
Cienka.
Cienka.
Nie wiesz, jak wygląda lisiecka?
Nie wiem, nie jestem ekspertą. Nie, nie, w ogóle totalnie nie kojarzę lisieckiej kiełbasy.
No. Opa.
Dobrze, i to nadziejemy w jelito wieprzowe, takie grubsze. Też oryginalnie to jest FI 50. Często używają, widziałem, dużo osób używa wołowych, ale my tu użyjemy FI około 40 wieprzowego. Także teraz idziemy na nadziewarkę. Dobra, to wrzucamy. Ok. Dobrze. Wojtek, to będzie jak myśliwska na floku. Myśliwska jest 0,25. Zróbmy to 0,40 może. Skoro nie, bo może nie ten. Też takie króciutkie zróbmy.
Nie, też tak same.
Króciutkie zróbmy. Bo na jelicie wieprzowym mogą się nam rwać. A dla was też będą bardziej podzielne. Floki są? Są.
Są.
Floki.
Jak
O jeden, no rzeczywiście.
Co?
Rzeczywiście cienkie. Jak nieraz się szuka cienkich, to ciężko, nie?
Taka jak serdelka, co?
No gdzie jak ser? A, no grubość tak. Zaraz będą grubsze. <laughs> Czy może być film, że wyjdzie wszystko dobrze od razu? Może chociaż jeden taki wyjść?
Ale przecież to... Ale to nie można przyjąć, że to jest właśnie oczekiwany taka grubość?
Nie, no Lisiecka ma swoje standardy, Kajuś.
A dlatego ja nie kojarzę w ogóle takiej kiełbaski.
To też wielkie
No, cienkie już widać. Może to nie ten, wiesz...
Tak, nie, to z tego. Ja mówię, stybeczki przyniosłem, a tam też nie padło, nie? Było na końcu. On też będzie, no.
No to już widać po wodzie. Wojtek. Może... No nie wierzę, nie wierzę, bo nawet bez sensu.
Kaszanka wziąłem.
Ale przecież
Kaszanka wziąłem.
Poczekaj.
to jest a'la Lisiecka.
No tak, ale no gdzie? No musi być grubsza, nie może tak być. Znalazło się grube jelito, to są 250. Ale jakbyśmy zrobili 250 w grubym jelicie, to by było tyle. Więc robimy 400. Zobaczymy, ile będzie. Teoretycznie powinno być 400, bo jest tak ustawiona maszyna, że po wędzeniu, po ususzeniu 400 powinno być zachowane, czyli teraz jest więcej. No zobaczymy na wadze.
A ładny Janusz
O, teraz tak. Dobra. Wrzucimy to na wagę.
Ładny wianuszek.
Ładny Janusz.
42 deko, 420 gram. To powinno 400 gramów zostać. Zobaczymy. 420. No to idealnie. Zobaczymy. Może gdzieś 380, 390.
No może tak wyjść, wiesz.
No. I takie o kiełbaski na sklepmięsny.com też już będą dostępne. Pojedynczo pakowane.
Świeże mięso, rzemieślnicze wędliny oraz nabiał, a także pogotowie obiadowe znajdziesz na www.sklepmięsny.com. Wszystkiego smacznego!
Kaja uciekła, zostawiła mi telefon. Panowie, zostaliśmy sami. Może jakiś kawałek, jakiś humorek.
No słyszałeś, jak ten starszy pan szedł za młodą dziewczyną, ta idzie w minióweczce ładnie, pupkę widać, a starszy pan zrobił takie oczy i mówi: o kochana, kochana, to trzeba myć. A ona do niego: kochany, kochany, to jest umyte, to się suszy.
<laughs> Darek, czas na zmianę. Fartucha. Przyszły, są, czekają dla was.
To na pewno.
Bo już nie ma jak to podklejać.
Pokażemy dzisiaj w odcinku i komisyjnie rozdamy wam fartuchy. Takie fartuchy można kupić na centrumnoży.pl. Właśnie ładne niebieskie przyszłe.
Dobrze.
Baja.
Baja do tego.
Boże, same chude mięso. To będzie można kroić jak krakowską, jak szynkową. I to będzie suszone, wędzone i później podpiekane. Tu już wisi grillowa meksykańska. I tu mamy. I teraz to będzie wszystko osuszy się nam, uwędzi i podpieczemy. A tu mamy naszą grillową meksykańską. Też tylko na soli. Voila! Kiełbasa uwędzona, podpieczona. Za chwilę będziemy sprawdzać, jak wyszła. I użyję takiego noża. Wziąłem go z tego kompletu. Za chwilę go umyję po degustacji. Włożę z powrotem i spakuję.
Już pokazałeś, że włożysz. Ty, tobie się udziela te moje pokazywanie.
I powędruję do zamówienia 1313, 1313. A tak sobie wymyśliłem. Może być?
Te stereotypy łamiesz, tak? Że trzynastka jest szczęśliwa.
Dokładnie, dokładnie. Na naszym sklep mięsny.com można sobie coś kupić i jak ktoś trafi, akurat mu się zamówienie 1313, To takie nożyki ujrzy u siebie w domu. I słuchajcie, a poza tym kupiłem dla chłopaków na produkcję takie fartuchy fajne, ciężkie, solidne, eleganckie, podobają mi się. Takie, tak, no ładne, no.
Ładny kolor.
Mi bardziej chodzi o jakość.
Ja wiem, mam i o kolor, no.
Dokładnie, więc pasują do noży.
O!
Także takie fartuchy, jak zrobicie coś w domu, nie wiem, rozbieracie sobie świniaka, ubijacie świniaka albo coś innego robicie, sprawdzą się na centrumnoży.pl. Zabieramy się za kiełbasę.
Nie zapomnijcie, że z kodem ŻBIK10 macie
Miałaś nie mówić, mieli ludzie to zobaczyć na innym filmie. A teraz wszyscy będą wiedzieli, że z kodem ŻBIK10 można kupić 10% taniej. Na sklep mięsny? Nie. Na Centrum Noży.
kom. O Jezu, na centrum noży.
Ach, te reklamy. Dobra, tniemy, tak? Tniemy?
Dawaj, bo jestem głodna.
Dobra. Tniemy.
Nie, jaka jaśniutka ładna, co? Czekaj, zaostrzymy trochę. Jaśniusieńka.
Dobra.
Prawie jak drobiowa. A my tu mieliśmy jakąś dziczyznę, nie?
Tak, jeleń.
Procent.
Ale to było malutko, 5%. To tak bardziej, że wiesz.
A czym się charakteryzuje taka typowa lisiecka? Że ta jest ala?
No, prawdziwa lisiecka to jest, wiesz, można ją robić tylko... Boże, nie pamiętam w tych miejscowościach. W tych dwóch tam.
Aha, regionalna jest, tak?
Tak, w tym powiecie, tylko gdzie powstała. A my możemy robić a'la lisiecką.
Aha. To dobra.
Tak to wygląda.
Daj poniuchać.
Pachnie, pachnie ładnie.
O, ładnie.
No czuć to pieczenie. Dobra. Proszę.
Jaka chudziutka.
Skórka twarda. Pieczenie zrobiło swoje. Chcesz jeszcze?
No poczekaj, muszę to przemielić.
Próbuję znaleźć smak tych przypraw z wody. Nic. Może delikatnie mięta? Kaja?
Nie, mięta nie, ale jest... Dobra jest.
Bardzo dobra. No jedna jaka chuda.
Taka soczysta, jest chuda, ale jest soczysta.
No szynkowa w cienkim. Aż taka soczysta to nie jest właśnie.
Ale tak czuć, wiesz, takie. Ale jak powiedziała twoja mama słusznie, tą kiełbasę trzeba pogryźć, jest chudziutka.
Bardzo fajna. Słuchajcie. Jeszcze, no gryźć trzeba.
To nie jest sama woda, to jest mięso.
Tak. Aromatyczna.
Ale delikatna.
Zdecydowanie. Ale delikatna. Nie wiem, jak smakuje lisiecka oryginalna,
Jeszcze. No i trochę więcej. Tak żałujesz po kawałku.
ale ta
Nie jadłam śniadania.
na pewno Wam posmakuje. Przechuda. Ja lubię, jak coś tłuszcz się przebija.
No ale nie wszystkie muszą być tłuste. Fajne.
No, kiełbasa udana. Trafia na sklep mięsny.com.
Takie będzie sprzedawana?
Tak.
Taki wianuszek pojedynczy?
Mhm. Około 370 właśnie. Jak widzieliście, ważyła 42 deko, a teraz średnio między 37 a 38. Reszta to jest ubytek podczas wędzenia, suszenia i pieczenia.
To ja zaraz idę robić zdjęcie i wrzucamy.
Tak jest. Także wszystkiego smacznego i do zobaczenia. Cześć.
Smacznego, pa pa!